Siemano, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Tomak Gaming. Dzisiaj zagramy sobie tylko 99% osób może to przejść. Sorry, że mnie... Czekajcie. O. Jakoś tak. Sorry za lagi, ale to jest dużo graczy strasznie. O kurde. Dobra, tak więc skaczemy to. Ten film też z montażem będzie w sumie. A kto oczywiście u mnie. Bo wczorajszy był, to dzisiejszy też będzie. Dobra, dobra. Ja myślałem, że... Ale nie da się i tak uratować. No to masz lekcję. Co jest? What the fuck? Dobra, tak więc wiem, co zrobić. Idziemy tak, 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 idziemy tak. I essa. I czemu ty idiot skoczyłeś za nim? Dobra. Idziemy tak, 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 idziemy tak. Dobra. Lecz przynajmniej mam nauczkę. Nie, bo ci małpa coś ukradnie. Revive. 32 robuxy nie, ja nie wydaję. A poza tym nie mam tylu. W sumie się oszczędzam. Dobra. Okej, okej, okej. No i proszę bardzo. Co? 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 Aha, wcześniej to działało mi, ale okej. Jak nie, to nie. Ja się z wami zaraz widzę. Okej. Jest, powiem, że jest źle, byłem już tak daleko, a... No, co? No na pewno S. No czekajcie. Walone lagi, zaraz się z wami widzę, żeby się uspokoiło. Dobra, nie. Bo trzeba zrobić odcinek. Walone to.
Zaraz się przeniosę na inną grę. Nie no, nie zrobię tego. Dobra. Będę się teraz starał mówić trochę głośniej. Walnę tą grę. Czemu laguje? Czemu laguje? Czemu jest taka? No i gówno. Dobra. No tak. Dobra. Zaraz się to skończy. Jakieś 8 minut. Filmik będzie chyba trwał, bo nie wiem. Chyba mi się nie uda. Co? Wy sobie żartujecie. O. O, dobra, dawać. Dawać. Tędy, tędy, teraz tu 3. Co? To tu 3. 3. I na lewo, sorry za lagi, ale gówno. Dobra, i tutaj na 2. No. Dobra. Nie można tego zepsuć. Ała! Dobra, odsuńmy się trochę. No. No. Nie, po co mi oni to pokazują? Jak? Ja? Nie potrzeba tego. Każdy może sobie tam łatwo dojść. Tylko idiota by wywalał robuxy na nic. Jeśli już na jakieś takie story, no to ja bym wydał, bo chciałbym bardzo przejść. Byłoby fajnie, gdybym żył tam, ale zaraz zabiję twórców. Nie, nie, nie. Idiota. Jestem idiotą. Jakim trzeba być idiotą? Siedzę nad tym 10 minut.
A to nic sobie z tego nie robi. Jak? Jak? 11 minut. Czemu takie lagi? Dobra. Nie uda mi się do 12. Sorry, ale nie mogę. Mam straszne lagi, a nie chcę, żebyście mieli takiego odcinka. Oczywiście filmik zostaje zmontowany. Spróbuję go zmontować bardzo dobrze. No spróbuję, bo dzisiaj mam dużo czasu. No oczywiście nie dotarłem na to. No to oczekuj. Wszystkie filmy, które teraz będę robił, będą montowane. A one zajmują jakiś gigabajt. Ten będzie mniej, jakieś 700 megabajtów, bo ten będzie 8 minut. Tamten był 12. Jeszcze się skróciło jakieś 5 sekund, ale to nic. Bo tam było pożegnanie, ale dobra. Dobra, tak. Oczywiście, dobra. Ała. Ała. Au. Dobra. Nie tak, że zaglądam, aż się skończy. Jakieś 9 minut to chyba będzie. Dobra. Bo 600, ten 600 megabajtów. I oczywiście tu, tu, tu i oczywiście, no na lewo, typie. Nie! Głupia postać. Dobra. Ja się z wami żegnam, widzimy się w następnym odcinku na kanale Tomak Gaming. Sorry, że taki krótki materiał, ale no, przepraszam. O, dobra. Jeszcze raz z wczorajszego odcinka. Miłych świąt, miłego grudnia. A ja się z wami żegnam. Nice.